Idźcie dokładnie drogą, jaką wam nakazał Pan, wasz Bóg, abyście zachowali życie, aby się wam dobrze powodziło i abyście długo żyli w ziemi, którą posiądziecie. To są słowa przekazane przez Mojżesza ludowi izraelskiemu wraz z przykazaniami, które odtąd miały kształtować wszystkie dziedziny ich życia. Relacje z Bogiem, z innymi, pracę, zarządzanie pieniędzmi. Okazuje się, że Boże prawo nie straciło nic na aktualności. Wiemy jednak z historii, że niestety <clears throat> lud często nie postępował zgodnie z nimi. Nie był mu posłuszny. Wynikało to z ludzkiej natury, która nie lubi się podporządkowywać. Woli być niezależna i decydować po swojemu. Dobrze wiemy, czego Bóg oczekuje, a mimo to pozostajemy nieposłuszni. Świetnie to widać już w zachowaniu małego dziecka, które nie lubi słuchać, co powinno zrobić. Powtarza, nic mi nie mów, ja sam i ja wiem. A trochę starszy nastolatek buntuje się i mówi, nikt nie będzie mi mówił, co mam robić i jak mam żyć. Patrząc z perspektywy rodzica, widzimy, jakie to niemądre. Jak wiele by mógł zyskać, gdyby tylko chciał posłuchać. Ale czy my nie zachowujemy się podobnie? W Biblii czytamy, czy całopalenia i ofiary są dla Pana taką przyjemnością, jak słuchanie Jego głosu? Posłuszeństwo jest lepsze niż ofiara. Uważne słuchanie lepsze niż tłuszcz barani. Tak jednak jak lud izraelski, my również nie jesteśmy w stanie sami z siebie być posłuszni Bogu. Potrzebujemy do tego Jezusa, potrzebujemy Jego mocy w swoim życiu. Samo prawo miało na celu pokazanie, jak bardzo jesteśmy ułomni, jacy słabi i grzeszni, jak bardzo potrzebujemy Zbawiciela. Nie potrafimy spełnić Bożych standardów. Dlatego jedyną naszą nadzieją jest Jego łaska. A okazał nam ją, gdy posłał swojego Syna, który umarł za ciebie i za mnie. Psalmista modlił się: nakłoń serce moje do ustaw Twoich, a nie do chciwości. To jest pociechą moją w niedoli mojej, że obietnica Twoja mnie ożywia. Jak ktoś powiedział, Bożym językiem miłości jest posłuszeństwo. W ten sposób możesz okazać Mu, jak bardzo Go kochasz i podziwiasz. Życzę Ci pięknego dnia. Dobrze, że jesteś.